Cześć wszystkim! Witajcie z powrotem na moim kanale! Więc w dzisiejszym filmie nie jestem w stajni, ale jestem na Gran Canarii. Więc jest po prostu super. Wiem, że chyba powinno być bardziej Lili i Julii działka. Tak, dalej przeżywam, że mnie skopiowały, ale nieważne. I tak, jestem na wakacjach. Nie pytajcie, jak przewiozłam Muffin, no bo nie wiem, ale jakimś cudem znalazła się na Gran Canarii. Oczywiście nie jestem sama, jest ze mną Ania i Sandy. I Ania przyniosła swojego nowego psa, Lemon. Cześć, Lemon. Aha, i no, jest po prostu wspaniale. Dzisiaj idę na aquapark i nasze konie zostaną po prostu w jakiejś stajni, a Lemon zostanie w domu. Znaczy w naszym hotelu, ale jedyny minus z naszym hotelem jest, że mrówki są wszędzie, czyli znalazłam mrówki w moim łóżku. Zaczęły mi gryźć po tyłku, to było bardzo wstydzące, musiałam powiedzieć Ani, ale zjadły moją bułkę, rozumiecie? Już wam pokazuję. Bym was nigdy nie okłamała, ale jedzą właśnie moją bułkę. Widzicie? To jest ohyda. Mój Boże, a to była taka fajna francuska buła. Nie francuska, hiszpańska. No, ale będę głodować, ale no. Ale też mamy basen, który jest ogromny i po prostu pływają w nim delfiny. To taki basen, akwarium. Nie pytajcie, ile ten hotel kosztował. Już wam pokazuję delfiny, ale zanim po prostu spójrzcie na te palmy, na ten widok. Też tu są koty. Wczoraj widziałam takiego słodkiego, białego kota z niebieskimi oczami. No i Lemon na niego szczegał. Ale jest okej. Mam nadzieję, że wróci. I no. Okej, więc nasz hotel jest dosyć duży, więc musimy wsiadać na nasze konie, żeby dojechać gdzieś. I Muffin chyba się trochę męczy powoli, ale jest dzisiaj bardzo grzeczna. Mój Boże. Mia, nie chcesz po prostu odpuścić vlogowanie i się pocieszyć naszym hotelem? Jest okej przecież. Pocieszę się nim, jak wypuszczę ten film. To jest bardzo ważne dla mnie, wiesz, wszyscy moi fani na mnie patrzą. Aha, więc teraz idziemy do basenu, żeby pokazać im delfiny.
Owszem, idziemy. Hej wszystkim, więc zrobimy takie timelapse, no bo jest dosyć daleko, więc no. I o mój Boże, spójrzcie, jaki on ogromny. Tak, jeszcze się w nim nie kąpałam, no bo zamierzam, no bo bym chciała popływać z delfinami, ale no. Możesz na mnie poczekać? No. Ale tak czy siak pokażę wam teraz delfina. Poniekąd jest tylko jeden, ale i tak. Dlaczego on nie wyskakuje? To musi być dobry film. O, rozmazało się. Wiesz, nagrać samego delfina powinno wystarczyć. Okej, więc jakby nie umiem nagrać tego delfina, bo jest bardzo szybki, ale no. I właśnie zapomniałam wam powiedzieć, że to już jest nasz drugi hotel i na początek filmu nagram, znaczy tak włożę film tylko, jaki był widok z naszego balkonu. Tam chociaż nie było mrówek, ale no. Ale to jest super ładnie, bo nawet jest tu łóżko na dworze, że mogę się zdrzemnąć. I bardzo bym chciała z tego skorzystać, ale boję się, że mrówki mnie zjedzą. Okej, więc tam za basenem jest łóżko i no, rozumiecie, bo mrówki, no. Tak, nagrałam! Wiesz, robię się trochę głodna. Mamy coś do jedzenia. Twój głód po pierwsze przeczeka, no bo nagrywam jeszcze mój vlog. I też nie mamy. Będziemy głodować, bo mrówki właśnie się zajadają naszym chlebem. Kto by pomyślał, że taka mała żmija może zjeść moją bułę. No, więc to jest basen i nie wiem, co jeszcze wam pokazać. O, no tak, jest taka piękna skała, z której tak super wyglądam. Więc no. Ale najpierw powiedzmy pa do delfina. Pa, delfinie. O mój Boże, więc spójrzcie. Tu jesteśmy na takiej skale i Ania za chwilę wyciągnie swojego drona, żebyśmy mogli zobaczyć nas z góry.
No, więc niestety mrówki są wszędzie, więc zakończymy film tutaj i na pewno następny film będzie już niedługo, ale w stajni tam, gdzie nie ma mrówek. Więc no, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się dobrze czujecie dzisiaj i no, jestem na wakacjach, więc pa!